Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj chciałam nagrać dla Was takiego vloga. Ja ogólnie nigdy nie nagrywałam vloga, więc jeśli będą to jakieś niedociągnięcia czy coś, to bardzo Was za to przepraszam, ale trochę się stresuję. Jak widać albo nie widać, króliki teraz są w innym pomieszczeniu. Nie będą tutaj też przez cały czas, ale po prostu dzisiaj miałam lekcję online tutaj. No i chciałam je po prostu mieć przy sobie. Nie siedzą one oczywiście cały czas w transporterze, ale po prostu lubię tam sobie siedzieć, bo czuję się tam bezpiecznie. Jest ogólnie godzina 15, no już prawie 16. No a ja dopiero teraz to zaczynam nagrywać, ale teraz akurat tak zrobiła mi się ochota na właśnie nagranie jakiegoś filmiku. One jeszcze ogólnie dzisiaj nie dostały obiadku, więc myślę, że teraz z Wami mogę iść dla nich właśnie po obiad. Ok, więc dzisiaj na obiad dostaną trochę jabłka i pomidorka. Oczywiście nie całego, tylko no jakiś tam kawałek. Więc no muszę im to teraz pokroić. Nie chcę już robić cięcia. Więc mam deskę, mam nóż, wezmę jakiś inny, bo ten jest bardzo duży, więc mam nóż. Więc nie umiem kroić jabłek. O. I taki kawałek im przekroję na pół. I teraz im ukroję pomidorka. I taki kawałek znów na pół. Dobra, więc ogólnie to usłyszałam jakiś huk. Znaczy huk, no wiecie, o co chodzi. Jak im ukroiłam te warzywka. I patrzcie, co one tutaj zrobiły. Wysypały pyłki do paznokci. Wysypały pół paczki Versele Lucky Nature, którą już pozbierałam, a tego już chyba raczej do opakowania nie wrzucę. Więc takie diabełki są. Podejrzewam, że to korka wywaliła, bo Siri taka nie jest. <laughs> Ale Siri oczywiście korzysta i je. Ok, więc ja wiem, że to ogólnie im już to tutaj przyniosłam. Tylko one tutaj już wariują, jak zwykle.
Wolałabym jednak, żeby jadły na tej deseczce, bo inaczej bardzo chlapią podłogę. Tym bardziej Kora. Ogólnie to będzie bardzo krótki vlog, bo w sumie nie mam tak do końca co pokazywać. Więc no. Okej, więc no ja już tutaj im dałam obiadek, więc widzimy się już później. Okej, więc ogólnie stwierdziłam, że wam to nagram, jak daję kotu jedzenie. Właśnie dostał mokrą karmę. Właśnie to jest mój kotek, nigdy go chyba nie widzieliście, na pewno go nigdy nie widzieliście, bo mam go od tygodnia, więc to jest moher, więc no. I zaraz jeszcze ogólnie pójdę z psem na spacer, ale nie wiem, czy wam to nagram. Może tak, może nie, jeszcze zobaczę. Okej, więc ja właśnie wróciłam ze spaceru, nie nagrałam wam nic na spacerze, no bo po prostu nie miałam jak. Tutaj mu teraz daję obiad, więc no. Cerberku, spokojnie. Jego chyba też w sumie nigdy nie widzieliście. Ale jakby ktoś był ciekawy, to to jest owczarek niemiecki. Nazywa się Cerber. Mam nadzieję, że nie słychać za bardzo wiatru. Nazywa się Cerber i w sumie nawet nie ma roku, a jest większy od przeciętnego dorosłego owczarka niemieckiego. Więc no. I ogólnie jakby ktoś się zastanawiał, to nie, on nie mieszka na dworze. On mieszka normalnie z nami w domu. W sensie z nami, że ze mną, z moimi rodzicami i tak dalej. Ale po prostu teraz jak jest tak ciepło, to sobie siedzi cały dzień na dworze, a na noc jest chowany do domu. A więc ja już je ogólnie będę teraz brała do kojca. Ogólnie kojec mają nowy, więc jakby nie dziwcie się, jak to zobaczycie. Mają w tym samym miejscu i jest trochę mniejszy, znaczy teraz jest chwilowo zmniejszony. Ale ogólnie ściankę przed nią ma inną. A jest zmniejszony ten kojec teraz właśnie tak chwilowo, dlatego że one teraz całe dnie tak naprawdę przesiadają na moim tarasie. No bo tam jest taki bardzo, dosyć spory ten taras i no nie wyskoczą. A na noc po prostu tylko je chowam i żeby po prostu rano nie mieć tak dużo sprzątania, to właśnie ten kojec jest trochę zmniejszony. Ale dzisiaj jest trochę za chłodno na to, żeby przesiedziały tak cały dzień na tarasie. No więc ten kojec im jeszcze dzisiaj powiększę.
A więc teraz Wam będę pokazywać, jak je wpuszczam do kojca i jak im go przygotowywuję.
Ok, więc głos tutaj już dogrywam następnego dnia, ponieważ jak właśnie robiłam te wszystkie rzeczy, które teraz widzicie na ekranie, była godzina około pierwszej w nocy, ponieważ zazwyczaj właśnie o tej ogarniam króliki. I no po prostu nie chciałam nikogo obudzić, bo jako jedyna nie spałam w domu, więc tak. Tutaj jak widać nakładałam im sianko do kuli, dlatego że jak im dawałam do tego drewnianego paśniczka tylko, to bardzo wysypywały, a teraz jak im daję do kuli, to jak wysypują, to właśnie się wysypuje tego paśnika i tak bardzo nie, bo one ogólnie wywracały ten drewniany paśnik, dlatego się bardzo z niego wysypywało. Więc no, tutaj króliki mi oczywiście przeszkadzały, wskakiwały mi do pudełka, ale to jest u mnie norma. Ok, a więc jak widać wzięłam tam sireczkę, ponieważ była w tym pudełku z sianem. No i żeby nie jadła po prostu w tym pudełku, postawiłam ją pod paśnik, aczkolwiek no nie chciała jeść tego paśnika. Tutaj zaraz będzie widać, jak im nalewam wodę. Tam jest ogólnie trochę bobków, ale nie sprzątałam ich, bo jakby nie było ich jakoś bardzo dużo.
Tu już im nakładałam kolację. Ogólnie tutaj pokazuję każde zioło osobno, więc jakby komuś się nie chciało tego oglądać, to może sobie przewinąć. Więc pierwszym ziółkiem, jakie dostałem, była to babka szerokolistna. Następnie tutaj pokazuję ziele kukurydzy. Rumianek, mniszek lekarski, melisa, liście malin.
I nagietka. I tutaj wam pokazuję, jak prezentuje się cały posiłek. Ok, więc ja już się z nimi tutaj witam. Z wami witam tutaj rano. Króliki właśnie sobie jedzą śniadanko. Dzisiaj ogólnie dostały Versele-Laga dla królików wrażliwych, ziele cykorii, melisę i karmy ziołowo-warzywnej trochę. Jak widać, już tutaj rozsypują. A ja ogólnie już się chciałam z wami pożegnać w tym odcinku, ponieważ no myślę, że już trwa wystarczająco długo. Więc dzięki za oglądanie następnego odcinka i cześć!